Mercedes A-klasa. Dzień dobry panu. Pasek jest wymieniony, aczkolwiek tutaj u pana pasek był, tylko spadł. Zaraz panu pokażę dokładnie, o co chodzi. Główna przyczyna, dlaczego to się stało, że nie było tego ładowania, to stopiona rolka. Ta rolka stanęła całkowicie. Prowadząca jest, jest stopiona. Przypiekł się pasek, a dwie kolejne rolki są bardzo mocno huczą. Łożyska w nich są bardzo mocno uszkodzone, więc do wymiany był pasek i trzy rolki. I teraz jak odpaliśmy auto, to ten samochód wydaje dziwne dźwięki tutaj przy silniku. Odpal, Krzysztof. Mam nadzieję, że to będzie słychać na filmie. Takie szuranie. Ciężko mi to opisać. Taki jest z częstotliwością raz na niecałą sekundę. Takie w, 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 w. I słuchając to stetoskopem, dźwięk ten jest stąd. Tak jakby łańcuch rozrządu ocierał e, o pokrywę. Tak to stetoskopem słychać. Nie wiem, czy to jest słyszalne dla pana. To jest taka, taka nasza obserwacja. No i tak informacyjnie chciałem panu to pokazać, że są jakieś dziwne dźwięki z tego silnika. A to dokładnie to by trzeba było e, zdemontować pokrywę, osłuchać to, zobaczyć, czy nie ma żadnych na pokrywie, żadnych śladów, że łańcuch tam o to ociera. E, tylko no tutaj, żeby zdemontować tą pokrywę, tutaj jest silnik niestety tak umieszczony, że tutaj do praktycznie każdej roboty silnik jest do wyciągnięcia. Oczywiście jest to do zrobienia, ale no to jest wtedy dużo, dużo roboty. Okej, dobra, podliczę i dam znać, jaki jest koszt za wymianę tego paska i tych rolek. Dziękuję.